Stworzyłam takie określenie forest path art, które jest troszeczkę spokrewnione ze street artem. Forest path art, czyli sztuka ścieżki leśnej. Chciałam, żeby ta moja sztuka, to co tworzę, było obecne właśnie w tej sferze wiejskiej, sferze no nie tej ulicznej, tylko właśnie totalnie odludnionej, niezaludnionej. I inspirowałam się właśnie też dawną kulturą ludową. A kto to obejrzy, to obejrzy. Nie zależy mi na tym, żeby jakoś dużo ludzi oglądało. Ja po prostu chcę, żeby to było.